Defensivně Peško je v środku, Renky 2008 roku. Popatrzmy na powtórkę tej akcji. Fatalny mhm. błąd Majstrowicza położony na murawie Safar. Takie tak, sytuacje Renkwifo potrafi wykorzystać. Ale tutaj trzeba troszeczkę pochwalić też Peszko, który zdecydowanie e, zaatakował e, obrońcę austriackiego i już e, trudno mu było zagrać dokładnie piłkę do ten Renkwifo ze spokojem umieścił piłkę w siatce i mamy to, o czym marzyliśmy od pierwszej minuty. Tatania Rewanżowego, straty. Warzina na prawą nogę, Cimowicz i wracający Murawski, rzut karny. Zagranie ręką odgwizdane przez Kostasa Kapitanisa. Poczekajmy na powtórkę tej sytuacji. Konsternacja przy bugarskiej. Warzina dał się nabrać na ten zwód Tanewski, dośrodkowanie. Było zagranie ręką Rafała Murawskiego. Gracze nieprzypadkowe, ponieważ miał e, ręce z przodu i... Po godzinie gry Lech Poznań Austria 1-1-0, ale Austriacy mają rzut karny i tym razem nie odkąd, jak to miało miejsce przed dwoma tygodniami na Francji, Korstadion. Ami lenko bramki, podobnie jak Stanfest w rozgrywkach austriackiej Bundesligi. Skuteczniejsi są Okoty, trzy gole, a także Mario Bazina, cztery bramki. Poczekajmy, pamiętajmy, że już raz Austriacy nie dali rady. Kotarowski żółta kartka. Chciał rozproszyć jeszcze przed strzałem Patrzcie. A Ksimowicz na dwa tempa. Jeden do jednego. Jeszcze pół godziny gry. Jeszcze będą emocje w tym spotkaniu, ale teraz to musi musi odrabiać kolejny, po raz kolejny strat. No szkoda tej sytuacji, ale faktycznie powtórka pokazała zagranie ręką było ewidentne. Wtedy, szkoda, że w tej sytuacji nie pomylił się sędzia na, na, na korzyść lecha. No i jeszcze jedno pytanie, zrobił to Aksimowicz na dwa tempa, teoretycznie tak nie wolno. Tak, próbował też Kotorowski e, troszeczkę zdekoncentrować Aksimowica przed wykonaniem sztukarnego. Arboleda, coraz częściej angażujący się w akcje ofensywne zespołu Pozańskiego. Szansa Na środku boiska kręczy Kolumbijczyk, uniósł ręce ku niebu. A wielki udział w tym golu Arboleda. Przejął tutaj piłkę i znakomicie do środkował w lekarnych, gdzie Lewandowski przedłużył piłkę. Arboleda, Lewandowski, Peszko. Peszko też dobrze się zachował, wyczekał momentnie, nie spanikował. Bezradny szafar, lek poznania austria 1. 2 do jednego i poznaniacy wracają do gry. właśnie na tej pozycji najwięcej jest pożytku z roberta lewandowskiego kiedy albo strzela albo podaje Andrzej zostało 5 minut lechma na boisku trójkę napastników. piotra teraz rejs Shimer, pog peszko jeszcze lewandowski umie strzelić lewandowski Tamto Moniko wypracował, manował, aż w końcu zdobył tak nowego gola. piłki, obrońcy austriacki za piłkę gdzieś tam odbijała się po kolei chyba od zawodników. Tak, od dwóch nawet. Od dwóch Austriaków odbiła się piłka na spalonym, ale na pozycji spalonej, takim giernym spalony był po chociaż Andrzej zasłaniał Mógł w tej sytuacji piłkę. No, Ale arbiter odebrał bramkę Lechowi. Lechowi, ponieważ zaryzykował e, gra na trzech i widać było, że e, coraz częściej dochodzi do sytuacji strzeleckiej. tam Ramka druga, nie wyrównania 3 do 2 najmocniej przepraszam, przepraszam. Tyle, że znów trzeba będzie straty odrabiać. No, szkoda tej sytuacji. Świetne było to gejście. Popatrzmy jeszcze raz. Bardzo dokładnie dośrodkował Standfest. A Cimowicz. Wchodzący z lewej strony. To Hattenberger strzelił tę bramkę. Dobre dośrodkowanie i jeszcze lepsze wykończenie na nasze nieszczęście. Sławomir Peszko jest zmordowany jest w meczu prawie pomocni plecha Peszko ładne do Jeszcze jest szarpoleta. będzie szal. Świetnie Arboleta też zachował się, zastawiając obrońcę, przytrzymując piłkę. Zobaczmy Andrzej. On ją w zasadzie skrącił. Kiks Hattenbergera. I Rafał Murawski. To będzie złota. Polska Jesień przy Bugarskiej 2 października. No nie wierzę, że są w stanie jeszcze grać Austriam 1, a zdobyć bramkę odwracającą losy tego meczu. Mówiliśmy o tym, że trener Spuna chce, żeby zespół jego atakował nawet w końcówce dogrywki, bo, bo wiedział dobrze, że są przygotowani znakomicie kondycyjnie i to się opłaciło.